Nazywano go wampirem z Düsseldorfu, nie dlatego, że zabijał, ale dlatego, że twierdził, że pił krew swoich ofiar. A najbardziej lubił wracać na miejsce zbrodni, żeby patrzeć, jak policja szuka kogoś, kto właśnie stał tuż obok nich. Peter Kürten dorastał w przemocy, biedzie i traumie. Już jako nastolatek zaczął fascynować się krwią, a z czasem cierpieniem innych. W latach 20. w Düsseldorfie zaczęły pojawiać się pierwsze anonimowe ataki. Nocne napaści, shadow w ciemnych zaułkach, znikające dzieci i kobiety. Śledczy nie łączyli tych spraw. Sprawca był niewidzialny. Kürten działał spokojnie, jakby nic go nie ruszało. Wracał na miejsce przestępstw, obserwował tłumy, policję, a czasem sam pytał funkcjonariuszy, co wiedzą o tym potworze z miasta. To dawało mu satysfakcję. Wiedział, że patrzą mu w oczy i nie mają pojęcia, kim jest. Jedna ofiara przeżyła, zapamiętała twarz. Ale Peter sam oddał się policji, nie dlatego, że miał poczucie winy, tylko chciał rozgłosu. Na procesie mówił szczegółowo o swoich czynach jako ciekawym doświadczeniu. Gdy zapytano go o strach przed karą, odpowiedział, że ciekawi go, co poczuje, gdy ostrze gilotyny dotknie karku. Czy usłyszy własną krew płynącą jeszcze przez kilka sekund? Został ścięty w 1931 roku. Najbardziej przerażające jest to, jak zwyczajnie wyglądał. Elegancki, spokojny, uprzejmy. Nikt nie podejrzewał, że potwór może mieć twarz sąsiada. I teraz pytanie do ciebie, czy zło rozpoznaje się po twarzy? Czy po cieniu, który zostawia po sobie nocą? Napisz w komentarzu, co sądzisz o wampirze z Düsseldorfu.